Bareja by tego nie wymyślił. Ja nie bardzo widzę w tej chwili e, szansę takiej deregulacji, która by nam ułatwiła życie. My dzisiaj mówimy o ograniczeniu tygodnia pracy do, do czterech dni. Nas na to nie stać po prostu. Kapitalizm taki e, agresywny już się wszędzie skończył. Lewica moim zdaniem ma sporo głupich pomysłów, które są nieadekwatne do sytuacji.
Mówimy teraz powszechnie o deregulacji, to rzeczywiście spektakularny temat, ale tak może mniej formalnie i mniej postrzeżenie zawiązała się kolejna koalicja, która wynika z innego rodzaju zniecierpliwienia. Pan Paweł Borys, pani Dominika Bettman, pan Jacek Siwicki, Agnieszka Kubera czy ekonomista Paweł Wojciechowski, z którymi rozmawiałem. No wszyscy mają właściwie ten sam punkt widzenia, czyli apel do rządów, do rządów podkreślam, bo to nie jest tylko ostatni gabinet obecnie sprawujący władzę, ale zastarzały problem. Apel o to, żeby mniej gadać, a szybciej podejmować fundamentalne decyzje dla gospodarki fundamentalne. Z czego bierze się ta ślamazarna decyzyjność naszych polityków? Jak pan sądzi? Jakieś drastyczne przykłady? I tak się zastanawiam, może ten lobbying, nacisk podzielonego nadal środowiska biznesu jest może za słaby.
Szanowni Państwo, czym więcej inicjatyw ludzi biznesu, jakichkolwiek, w, w, w kierunku deregulacji, tym lepiej dla nas, dla naszego kraju, dla gospodarki, ponieważ e, łatwe czasy pomału się wyczerpują w całej Europie. E, tylko powiem, że ja jestem zaniepokojony tym, że mówi się o tym, no, ostatnie kilkadziesiąt dni z Rafał Brzoska wziął na siebie ten, to takie, taką pierwszą uderzeniową falę zderegulowania najbardziej idiotycznych mm, przepisów. Umówmy się, że ustawami tego nie zmienimy póki co, ponieważ nie przejdą przez Sejm. To mogą być tylko rozporządzenia, czyli to jest mniejszy zakres deregulacji. Natomiast w tym samym czasie, kiedy my pracujemy, bo też jestem w tej grupie, próbujemy uprościć nam wszystkim życie, to w tym samym czasie w obecnym rządzie pani minister pracy, płacy próbuje kolejne regulacje wprowadzać, absurdalne moim zdaniem, i te pomysły, które są, jak chociażby no, prawdopodobnie ten projekt upadł albo upadnie, utrzymywanie temperatury w pomieszczeniach otwartych dostosowanej do poszczególnych osób. Ten wzór, który wymyślono, to jest po prostu Bareja by tego nie wymyślił, gdzie powinno się podawać też wagę osoby, wiek jej, prawda, żeby dostosować temperaturę. Jak w, w przestrzeni otwartej można temperaturę dostosować do poszczególnej osoby. Teraz dzisiaj dosłownie czytam, że między innymi Inspekcja Pracy ma mieć uprawnienia do zmiany umowy B dwa B na umowę o pracę.
To jest kolejny, kolejny absurd i w związku z tym ja nie bardzo widzę w tej chwili szansę takiej deregulacji, która by nam ułatwiła życie, ponieważ no, politycy wyjątkowo opornie, politycy, no, rząd, decydenci w postaci urzędników wyjątkowo do tego topornie podchodzą. Nie rozumieją tak naprawdę, że my musimy przyspieszyć w tej chwili, zdjąć pewne kajdany z nóg i z rąk wszystkich ludzi, nie tylko.
Czyli powraca kwestia podejmowania decyzji, tak? W końcu
Powraca kwestia podejmowania decyzji. Proszę Państwa, no, yy, bardzo często ja jestem przedsiębiorcą, który ciągle inwestuje, ciągle buduje i wiem, co mi najbardziej doskwiera. Procedury biurokratyczne. Jeżeli się czeka na, teoretycznie urzędnik ma czas powiedzmy trzydzieści dni na odpowiedź. On w trzydziestym dniu z reguły zadaje jakieś pytanie, znowu czekamy trzydzieści dni, w następnych trzydziestu dniach znowu zadaje pytanie, jakby nie mógł tego zrobić od razu, prawda, kiedy dostaje temat do rozpoznania. I powiem, że tego się boję. No, jeżeli ja czytam, dosłownie jadąc tutaj dzisiaj na, do pana na wywiad, że pani minister będzie postulowała czterodniowy tydzień pracy, no to mi się włosy jeżą na głowie w ogóle. Chiny, które są dla nas największym zagrożeniem, bo to jest państwo tak się rozwijające szybko, że nie wiem, czy państwo wiecie, w, w ostatnim kwartale e, tydzień pracy to było czterdzieści osiem godzin. To znaczy, że oni pracują sześć dni w tygodniu po osiem godzin. A my dzisiaj mówimy o, o e, ograniczeniu tygodnia pracy do, do czterech dni. Nas na to nie stać po prostu w tej chwili. My jesteśmy dalej państwem na dorobku i musimy jeszcze no, mocno popracować wszyscy razem, żebyśmy stabilnie się bezpiecznie czuli w ogóle, a zwłaszcza w tej, w te, w tej sytuacji, jaka jest w Europie i nie tylko.
ten temat czterodniowego tygodnia pracy no, pojawił się tutaj nieprzypadkowo, bo mógłby pan tutaj wyrastać na restrykcyjnego biznesmena, ale z drugiej strony przecież, bo już nie chodzi o to, że przez lata opowiada się pan za zwiększeniem obciążeń finansowych, podatkowych dla najbogatszych. Nawet ostatnio jeden z menedżerów gospodarki stwierdził, że pan jest socjalistą w rozmowie ze mną. Idzie też o pewne rygorystyczne przestrzeganie w pana firmie, z tego co wiem, wartości w, wśród kadry menedżerskiej. Wiem też, że długoletnich pracowników traktuje pan no, dość familiarnie, pomagając im czasami w prywatnych ich sprawach. No i wreszcie ta pana działalność mm, charytatywna, tak bym to nazwijmy, z którą się pan nie afiszuje notabene, bo rzadko się można na to w pana wypowiedziach natknąć. Chciałem zapytać, dlaczego tak, a nie inaczej to w pana firmach przebiega? Czy ten model jest wart polecenia w dzisiejszych czasach zmienności, szybkiego wyścigu konkurencji w, we wzroście gospodarczym. Czy to nie jest trochę już anachroniczny model?
Jak widać po moich firmach i po moim sukcesie, takie podejście ludzkie do współpracowników i tworzenie z grupy ludzi, z którymi współpracujemy, z którymi pracujemy, są to tysiące osób, takiej familijnej bardzo atmosfery przynosi skutki. Ja nie wyobrażam sobie sytuacji, w której pracownik jest tylko trybikiem w, w zegarku czy w maszynie. E, przychodzi, wychodzi i, i to jest jego w ogóle jedyna powinność, no coś wykonuje w tej pracy. To jest droga donikąd w ogóle według mnie. Oczywiście globalizacja taki kierunek obrała, prawda? Nie liczy się człowiek, liczy się tylko jego efekt pracy. Jak się wypala, no to w tym momencie, za przeproszeniem, szukamy następnej osoby. To jest nieludzkie traktowanie. Ja jestem może starej daty człowiekiem, inaczej wychowany, nie w takim agresywnym kapitalizmie. Zresztą uważam, że kapitalizm taki agresywny już się wszędzie skończył. A jeżeli nie, nie mówię o Indiach oczywiście, gdzie dzieci pracują, czy Afryce, ale w państwach rozwiniętych e, inaczej się podchodzi w tej chwili już do, do wartości po prostu. Dlatego też uważam, że takie regulacje przez panią minister, która no, młodą osobą pracowała jako urzędnik, zresztą Lewica moim zdaniem ma sporo głupich pomysłów, które są nieadekwatne do sytuacji. I powiem tak, że wspomnijcie Państwo moje słowa za dziesięć, może piętnaście lat, praca będzie dobrem, dlatego że właśnie takie wypowiedzi jak ta pani zmuszają do automatyzacji procesów, zmuszają do robotyzacji, do zwiększenia produktywności. Mało tego, wchodzi w tej chwili sztuczna inteligencja. To się może okazać, że za kilka, kilkanaście lat człowiek będzie naprawdę szukał pracy, żeby mógł godnie żyć, czy w ogóle żyć. Zmierzamy się dzisiaj z konkurencją taka, jaka jest, a zwłaszcza ze strony Chin. Jest olbrzymia konkurencja. To jest młode społeczeństwo, gigantycznie się szybko rozwijające.
Na dorobku cały czas, prawda?
Cały czas na dorobku, tak jak mówię, no, w ostatnim kwartale tydzień pracy Chińczyka to jest czterdzieści osiem godzin, to znaczy, że on pracuje sześć dni w tygodniu po osiem godzin albo pięć po dziesięć, prawda? I my musimy nadążyć, bo inaczej to po prostu przegramy tą walkę w ogóle o byt swój.
Ja się cieszę, że, że pojawił się ten temat czterodniowego tygodnia pracy w naszej rozmowie. Też zapytałem, jak pan zarządza, żeby udowodnić, że to nie jest zdanie ortodoksyjnego kapitalisty, który tam dba tylko o zysk i tak dalej, tylko racjonalna ocena sytuacji. Panie prezesie, skoro jesteśmy już przy działalności charytatywnej, nazwijmy to fundacyjnej, w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, to no, trzeba zauważyć, że biznes w Polsce prowadzi ją w daleko skromniejszym wymiarze niż w Wielkiej Brytanii, czy, w, czy zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Z czego to wynika? Czy to po prostu jest jeszcze niedostateczna akumulacja kapitału? Czy to jest brak tradycji, historii tego typu przedsięwzięć? Czy wreszcie według pana może niedostatek przepisów, na przykład w, w darowiznach na, na rzecz uczelni państwowych?
Panie redaktorze, wszystkiego po trochu. Najwięcej, dobrze pan zdiagnozował, my mamy kapitalizm od trzydziestu paru lat, bo trudno mówić, że te śladowe prywatne firmy, które w socjalizmie funkcjonowały, że to był prawdziwy kapitalizm. To była jakaś tam furtka dla prywatnego sektora, ale on był w mikroskali. Natomiast od trzydziestu paru lat dopiero się rozwijamy i sam wiem po sobie, że pierwsze dla każdego, dla każdego przedsiębiorcy pierwsze lata to jest ciężka praca, to są ciągłe kredyty, to jest w ogóle ciągła, ciągła walka o, o byt, tym bardziej, że w okresie transformacji w Polsce udogodnienia miały zachodnie firmy. Przede wszystkim myśmy witali ich w ogóle z otwartymi ramionami, natomiast polskiemu biznesowi nie pomagało się tak, jak się pomagało firmom niemieckim, amerykańskim czy jakimkolwiek innym z zachodu. Otwierało im się, prawda, szeroko ramiona, były wakacje podatkowe dla nich i tak dalej. W związku z tym, żeby móc biec, to trzeba najpierw nauczyć się chodzić. Dziecko najpierw chodzi, a potem biegnie. My jesteśmy na etapie, mówię o polskich przedsiębiorcach, którzy się rozwinęli, którzy po prostu no, stworzyli jakiś kapitał. My jesteśmy na takiej fazie, że już dobrze chodzimy i zaczynamy biec. I w tym momencie człowiek już nie patrzy tylko i wyłącznie, jak koniec z końcem związać, tylko myślę też o wyższych celach, o charytatywnych, o pomocy innym, o dzieleniu się tym, co się, co się osiągnęło. I to jest norma. Natomiast w Ameryce, umówmy się, ten kapitalizm funkcjonuje tyle już setek lat, że ci ludzie obrośli w tłuszczyk i w tym momencie, no, jak oddadzą troszeczkę tego tłuszczyku innym, to, to im to nawet na dobrze, na dobrze wyjdzie. Więc myślę, że to jest etap, w którym Polacy coraz częściej będą się dzielili. Natomiast absurdem, panie redaktorze, jest to, że ja kupując mieszkanie niewidomej biegaczce naszej kilka lat temu, zmierzę, zmierzyłem się z tym, że ona musiała zapłacić podatek od darowizny. I to kilkaset tysięcy złotych. Występowaliśmy do ministra finansów, wynająłem kancelarię Deloitte'a, która pomagała mi w tym wszystkim. Po półtorarocznym boju e, urzędnicy zmniejszyli ten podatek o pięćdziesiąt procent. E, Kolejną rzecz, panu dam przykład, czy, czy, czy młode dziewczynki, którym kupiłem też mieszkanie w Myszkowie. Teraz się zastanawiam, jak znowu to mieszkanie przekazać, czy przekazywać co roku w ramach dozwolonej darowizny, prawda, żeby dokładnie część własności.
Część własności, tak?
W takich sytuacjach państwo powinno być też liberalne. Jeżeli ktoś w ogóle z własnych środków zarobionych, opodatkowanych, ja mógłbym te pieniądze wydać w ogóle na używki, prawda, i nie ma z tym problemu.
Tak.
Jeżeli ja pomagam ustabilizować komuś życie, no, ty, tym trzem sierotom, bo mama im zmarła kilka lat temu i one jeszcze mają problem w ogóle, jak przyjąć tą darowiznę w ogóle, prawda, ponieważ grozi im podatek, no to to jest po prostu moim zdaniem coś nie halo.
Ale widzi pan światełko w tunelu w tej mierze i to jest krzepiące. Bardzo dziękuję, panie prezesie, za rozmowę.